Na naszym kanale poruszyliśmy już mnóstwo tematów dogłębnie, w sposób bardzo zaawansowany, natomiast myślę, że pora jest wrócić troszkę do podstaw, bo przecież u nas są również ludzie, którzy swoją przygodę z pompami ciepła dopiero zaczynają, dopiero zaczynają szukać urządzenia, nie wiedzą jeszcze, jak ono pracuje. No i pierwszym takim, jednym z głównych pytań, które przed nimi staje, jest split czy monoblok. Co lepsze, czym to się różni, kiedy co wybrać i o tym powiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Na wstępie mam gorącą prośbę, jeśli uważacie, że materiały, które robimy, są przydatne, zostawcie kciuka w górę i subskrypcję. Nic Was to nie kosztuje, nam to pomoże dotrzeć do większej ilości osób. Z góry dziękuję i będę bardzo wdzięczny. A teraz przechodzimy do sedna. Pompy ciepła możemy podzielić w sumie na dwie takie główne grupy, czyli właśnie pompy ciepła typu monoblok oraz pompy ciepła typu split. Czym się różnią, jaka jest główna różnica? W pompie ciepła monoblok obydwa wymienniki, czyli wymiennik powietrze, czynnik chłodniczy i wymiennik czynnik chłodniczy woda, znajduje się na zewnątrz, natomiast w pompie ciepła split mamy jednostkę zewnętrzną i wewnętrzną. W jednostce zewnętrznej znajduje się wymiennik, który odbiera ciepło z otoczenia i przekazuje go do czynnika chłodniczego, natomiast gorący czynnik chłodniczy oddaje ciepło do wody, ale na ścianie w domu, w takim najczęściej hydroboksie bądź też jakimś cylindrze, natomiast drugi wymiennik znajduje się w środku w budynku. Pomiędzy jednostką zewnętrzną a jednostką wewnętrzną w pompie ciepła typu split mamy instalację z czynnikiem chłodniczym, a pomiędzy jednostką zewnętrzną pompy ciepła monoblok i kotłownią, bądź też jednostką wewnętrzną, bo o tym powiem kawałek dalej, w pompie ciepła typu monoblok mamy rury wodne, czyli instalację wodną, więc z domu wypływa nam woda, która jest ogrzewana na zewnątrz i która już ogrzana wraca do budynku. Dlaczego powiedziałem o jednostce wewnętrznej pompy ciepła typu monoblok? Ano dlatego, że są producenci, którzy do swoich pomp ciepła dedykują hydroboksy. Z tym, że nie są to takie hydroboksy jak w splicie, bo przypominam, nie ma tam wymiennika, a są tam poszczególne elementy hydrauliczne, które montuje się w kotłowni tak czy inaczej. I są to również urządzenia elektroniczne, na przykład sterowniki do pompy ciepła. Część elektroniki jest przeniesiona z zewnątrz do środka, żeby na przykład zabezpieczyć ją przed czynnikami zewnętrznymi, takimi jak temperatura, wilgotność i tak dalej. I niektórzy producenci coś takiego stosują. Dobrym przykładem jest Kołton, który ma Sprzedaje swoje pompy ciepła TR Adapt, czyli inwerterowe, wyłącznie z jednostkami wewnętrznymi różnego rodzaju. Są w sumie dwa do wyboru, kiedyś będzie trzeci. Natomiast są producenci jak na przykład LG, gdzie mamy pompę ciepła typu monoblok na R32 i jedyne co dostajemy do środka to jest taki sterowniczek naścienny. Natomiast mamy pompę ciepła LG na R290, gdzie do wyboru mamy albo control box, czyli taką niewielką skrzynkę wymiarów mniej więcej kartki A4, w której znajduje się wyłącznie elektronika, bądź też mamy hydrobox, w którym znajduje się przepona i w którym znajduje się grzałka przepływowa i jest to urządzenie wielkości kotła gazowego, mniej więcej. I urządzenia, które są monoblokiem, ale z takim właśnie hydroboxem, najczęściej nazywane są hydrosplitami, ale proszę nie mylić tutaj ze splitem, wciąż jest to pompa ciepła typu monoblok. Największą wadą pomp ciepła typu monoblok, którą często się podkreśla, jest właśnie to, że mamy tam instalację wodną, więc potencjalnie, jeśli zabraknie prądu na dłużej niż pół godziny na przykład i będzie mróz na zewnątrz, może się okazać, że woda w rurach mogłaby, w rurach i w wymienniku przede wszystkim, mogłaby zamarznąć i doprowadzić do uszkodzenia tegoż wymiennika, które będzie wiązało się z drogą naprawą. Ale nie jest to scenariusz nieunikniony, że tak powiem. Można pompy ciepła typu monoblok zabezpieczyć. Można, a nawet trzeba. Producenci dopuszczają zazwyczaj trzy rozwiązania. Pierwszym jest montaż zaworów antyzamrożeniowych. My takie zawory na naszych instalacjach używamy najczęściej. Są to zawory antyzamrożeniowe Caleffi, ale są też zawory na przykład Afriso czy Giacomini, których również można śmiało używać w instalacjach monobloków. Zawór działa w ten sposób, że jeśli temperatura w rurze spadnie na przykład do 3 stopni, zaczynają one spuszczać wodę z układu i efektem tego jest to, że w wymienniku nie ma wody, więc woda nie zamarznie i nie rozsadzi wymiennika. Drugim sposobem jest system antyzamrożeniowy UPS, czyli sterownik, czyli akumulator i 12-woltowa pompka, która po prostu mieli wodę, jeśli zabraknie prądu z sieci, z tego akumulatora mieli wodę. Jak wiecie, woda w ruchu, tak jak w rzece zimą woda płynie, a w jeziorze zamarza, tak ten właśnie UPS zapobiega zamarznięciu pompy ciepła. No i trzecią opcją jest zabezpieczenie pompy ciepła glikolem bądź też roztworem wodno-glikolowym, gdzie mamy jakąś temperaturę, na przykład mieszamy glikol w proporcjach 25% i temperatura zamarzania takiej mieszanki to jest minus 7 i do tych minus 7, jeśli nie będzie prądu, to nic się z Waszą pompą ciepła po prostu nie stanie. W pompie split nie ma w ogóle tego problemu. Jeśli nie będzie prądu przez tydzień, prąd wróci za tydzień, to o ile nie zamarznie Wam instalacja w domu, a raczej się to nie stanie, no to pompę ciepła można po prostu włączyć, ona ruszy z biegu bez najmniejszego problemu. Zaletą pomp monoblok jest to, że często, jeśli właśnie producent nie wymaga montażu hydroboxa, tylko sam sterownik, są one po prostu bardziej kompaktowe, czyli możecie zamontować jednostkę zewnętrzną, która co prawda prawdopodobnie będzie większa, ale w kotłowni potrzebujecie mniej miejsca.
Na przykład możecie zamontować pompę monoblok, która nie wymaga montażu bufora. No i w Waszej kotłowni w sumie są przepony, jest zbiornik ciepłej wody, jakaś skrzynka elektryczna, troszkę drobnicy na rurach i to jest wszystko. I taka kotłownia może zająć, nie wiem, 1,5 metra kwadratowego i macie całą kotłownię gotową. Z drugiej strony są też pompy ciepła split z jednostkami typu lodówka, tylko że niestety jest to droższe zazwyczaj. Tutaj mamy akurat jednostkę, taką szafę hydrauliczną Easy Fast, ale do monobloków, natomiast są też szafy hydrauliczne do splitów, gdzie w takiej szafie macie zamkniętą całą kotłownię. Jeśli nie montujecie bufora, to również montaż takiej szafy i sprawa z głowy. Nie potrzebujecie po prostu więcej miejsca. Ale podkreślam, najczęściej jest to droższe niż montaż monobloka z samym zbiornikiem ciepłej wody. A co będzie tańsze w eksploatacji? Co będzie lepsze? No moim zdaniem nie można powiedzieć, czy coś jest lepsze, czy coś jest gorsze, bo to już zależy od konkretnego użycia tego urządzenia, od konkretnego może nie tyle typu pompy ciepła. Zawsze tak mówię, nie porównywać splita do monobloka, co jest lepsze, co jest gorsze, tylko porównywać konkretne urządzenie do konkretnego urządzenia. Wadą splitów jest to, że nie ma splitów na czynnik R290, czyli najefektywniejsze w tym momencie pompy ciepła są to zawsze monobloki. Topowe urządzenia większości producentów, pewnie niedługo wszystkich producentów, są to monobloki na R290 i te właśnie pompy mają najlepsze parametry. Ale z drugiej strony, jeśli montujecie pompę ciepła w domu letniskowym, nie chcecie mieć w głowie tego, że coś się potencjalnie może z nią stać, warto wtedy wybrać splita. Bo po pierwsze, jeśli to jest dom, w którym nie mieszkacie cały rok, tylko jesteście tam okazyjnie, musicie utrzymać temperaturę w środku, to nie są Wam potrzebne jakieś super wybitne parametry tego urządzenia, bo w takim domu przecież nie wietrzymy, nie musimy grzać cały czas ciepłej wody użytkowej, tylko możemy utrzymywać sobie 15, 14, 16 stopni w środku i to w zupełności wystarczy. I nie macie wtedy w głowie tego, że jestem 500 km od drugiego domu i co się stanie, jak mi nagle odetną prąd na 3 dni, czy pompa ciepła, za którą zapłaciłem jak za samochód, mi się po prostu zepsuje, czy nie. Split jest idealnym wyborem w takim przypadku. Często też jest tak, że niektórzy instalatorzy mówią: panie tylko monoblok, panie tylko split. No, my jesteśmy dalecy od takiego podejścia. W innowacyjnym domu montujemy i świetne splity, i świetne monobloki. No a właśnie to, jakie to będzie urządzenie, to już dobieramy konkretnie pod Wasze potrzeby. Wadą tego, że w splicie musicie zamontować jednostkę wewnętrzną, jest to, że często nie jest ona bezdźwięczna. I jeśli macie cienkie ściany w domu, może po prostu będziecie ją słyszeć. Nie jest to na pewno dźwięk jakiś uciążliwy, podobnie zresztą jest na przykład z falownikami od fotowoltaiki. Są takie falowniki, które nie mają pasywnego chłodzenia, tylko chłodzone są wentylatorami. No potrafią one trochę hałasować, jak się koło nich stoi, to po prostu jest to nieprzyjemne. Jest też taka obawa, niektórzy ludzie mówią, że nie chcą żadnych rur z gazem w domu, że nie chcą, żeby ktoś robił instalację pomiędzy jednostką zewnętrzną a wewnętrzną, bo to nigdy nie jest prefabrykowane, to oczywiście przy montażu trzeba taką instalację zrobić od zera i zawsze zachodzi teoretycznie jakaś możliwość błędu ludzkiego. Natomiast w monobloku zawsze cała instalacja chłodnicza zamknięta jest po prostu w fabryce przez producenta, tam jest sprawdzona i ta sprawdzona, działająca już pompa ciepła wychodzi z fabryki. Obawą ludzi szukających pomp ciepła jest to, że czynniki, które pozwalają na montaż pompy ciepła typu split, czyli na przykład R32, będą w przyszłości wycofane. No jest takie ryzyko, nie wiem do końca, jak to będzie z czynnikiem R32. Jak dotąd wiemy na pewno, że R410 będzie wycofany z obrotu, ale nie ma się co martwić, dlatego że pompy ciepła na czynniki starsze, a nawet lodówki, a nawet klimatyzatory na czynniki, które już od kilkunastu lat są po prostu niedostępne, w sensie nie można kupić nowych urządzeń na ten czynnik, wciąż są serwisowane, te czynniki wciąż są w obiegu, nikt Wam nie przyjdzie i nie wyrwie pompy ciepła ze ściany i nie powie, że to jest szkodliwy dla atmosfery czynnik chłodniczy. Po prostu nie będzie można montować nowych urządzeń na ten czynnik, ale wciąż będzie można użytkować i serwisować te starsze. Obawą też jest to, że przegląd splitów jest droższy niż przegląd monobloków. No ogólnie z tego, co znam rynek, jest to nieprawda, zazwyczaj są to takie same pieniądze. Jest też kwestia tego, jak daleko będzie jednostka zewnętrzna od jednostki wewnętrznej bądź też kotłowni. Jeśli to są duże odległości, to lepiej sprawdzi się pompa ciepła typu split, straty na tym przesyle będą po prostu mniejsze. Jeśli popatrzycie na pompę ciepła, to z pewnością będziecie w stanie powiedzieć, która jest monoblokiem, która jest splitem, dlatego że monobloki są zazwyczaj większe i cięższe, szersze, wyższe, natomiast splity są zazwyczaj mniejszymi urządzeniami. Jest to spowodowane tym, że część komponentów jest przeniesiona do środka, do budynku i to, że pompa ciepła typu split jest mniejsza i lżejsza, oznacza, że prędzej można ją zamontować w jakimś nietypowym miejscu, na przykład gdzie jest tego miejsca niewiele, bądź też na przykład można tą pompę powiesić na elewacji, bo jeśli coś waży, nie wiem, 80 kg czy 90, łatwiej jest to zamontować na elewacji, to jest w sumie taki duży klimatyzator, niż monobloka, który waży 250 kg. Moim zdaniem trwałość urządzenia nie jest uzależniona od czynnika chłodniczego, nie jest uzależniona od tego, czy to jest split, czy monoblok, tylko od tego, jak to urządzenie jest zbudowane, czy jest to urządzenie jakościowe, czy jest to po prostu przepłacona pompa ciepła z Dalekiego Wschodu. A jeśli jesteśmy już przy awaryjności, to powiem tylko jedną rzecz, że potencjalnie splity, przez to właśnie, że to instalator buduje układ pomiędzy jednostkami zewnętrzną i wewnętrzną, jest bardziej narażony na wycieki czynnika chłodniczego, w związku z czym Warto robić przeglądy pompy ciepła typu split jeszcze bardziej niż pompy ciepła typu monoblok, po to, żeby sprawdzić stan czynnika chłodniczego, bo będzie to wpływało mocno na wydajność całego urządzenia. Obserwując rynek, można powiedzieć, że coraz bardziej popularne są monobloki na czynnik R290, które wypychają zarówno pompy ciepła typu split, jak i monobloki na czynnik R32, które jeszcze jakiś czas temu były dosyć popularne. Technologia się zmienia, wszystko idzie do przodu. Producenci, wprowadzając flagowe, nowe urządzenia, zazwyczaj wprowadzają urządzenia właśnie na czynnik R290. My w naszej ofercie mamy mnóstwo takich pomp, mamy polskie urządzenia produkowane w Polsce, takie jak JBG, takie jak Kołton, ale mamy też czeskie Acondy, mamy też japońskie Mitsubishi na R290, mamy koreańskie LG-ki, ale mamy też pompy na R32, jak Mitsubishi, legendarny Mitsubishi Zubadan, jak Mitsubishi Eco Inverter. Mamy również pompę ciepła Immergas hybrydową, która również pracuje na czynniku R32. No i mamy pompę LG także na czynniku R32. Jeśli jesteście na kupnie pompy ciepła i chcielibyście się coś więcej dowiedzieć, kontakt do nas znajdziecie w opisie. Śmiało dzwońcie, chętnie Wam pomożemy, dobierzemy, wycenimy urządzenie. No i podsumowując, moim zdaniem nie można powiedzieć, czy pompa ciepła split jest lepsza od monobloka, czy monoblok jest lepszy od splita, bo to zależy od konkretnego przypadku. W dwóch zdaniach. Jeśli macie dom, w którym nie mieszkacie na co dzień lub mieszkacie w miejscu, gdzie nie będzie prądu, bądź też często nie ma prądu, zamontujcie sobie splita. Jeśli mieszkacie w miejscu, gdzie nie ma problemów z prądem, gdzie mieszkacie na co dzień, chcecie pompę ciepła najwydajniejszą, kupcie sobie pompę ciepła typu monoblok na czynnik R290. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia.